Czy słowo może zatopić wielki okręt wojenny? Tak. Admiral Graf Spee, pancernik osłonięty płytami stalowymi o grubości wielu centymetrów, uzbrojony w wielkie działa, poszedł na dno, trafiony słowem.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Winston Churchill, pierwszy lord admiralicji, czyli dowódca brytyjskiej marynarki wojennej, przyszedł tego dnia późno do swojego gabinetu, co wynikało z udziału w szczególnie długim i nudnym posiedzeniu rządu premiera Neville'a Chamberlaina. Jak zwykle nie zapadły żadne konkretne decyzje. Churchill odniósł wrażenie, że premier z ulgą przyjął wieść o kapitulacji Warszawy. Zakończenie walk w Polsce zdejmowało bowiem z rządu Chamberlaina moralną odpowiedzialność za całkowitą bezczynność wobec ginącego sojusznika. Churchill wszedł do gabinetu, którego okna wychodziły na St. James Park. Natychmiast zjawił się jego sekretarz.
Czy przynosi pan nowe wiadomości o niemieckim pancerniku?
Od momentu zatopienia SS Clement nie mamy żadnej informacji.
Churchill pytał o admiral Graf von Spee, który wyszedł z portu w Kilonii w końcu sierpnia 1939 roku i skierował się na południowy Atlantyk. Okręt zaliczany był do tak zwanych pancerników kieszonkowych, nazywanych tak ze względu na wyporność mniejszą niż wielkich pancerników. Jego artyleria główna składała się z 6 dział kalibru 280 mm, które mogły wystrzeliwać pociski na odległość prawie 30 km, a siłę ognia uzupełniało 8 dział kalibru 150 mm, a ponadto działa i działka przeciwlotnicze oraz wyrzutnie torpedowe. Wieże artyleryjskie osłaniał pancerz o grubości 14 cm, a kadłub 6 cm. Przed tą potęgą czuły respekt krążowniki i niszczyciele, nie mówiąc o statkach handlowych, które nie miały żadnej szansy ujść przed jego pociskami. 30 września 1939 roku pancernik zatopił pierwszy statek brytyjski, frachtowiec Clement. Admiralicja brytyjska zorganizowała pościg za piratem, zdając sobie sprawę, jak wielkim jest on zagrożeniem dla żeglugi. Winston Churchill postanowił osobiście nadzorować operację.
Gdzie są nasze okręty?
Cztery grupy operują na środkowym Atlantyku.
Sekretarz podszedł do mapy i wskazał kilka punktów oznaczających okręty brytyjskie i francuskie.
Na wodach południowego Atlantyku są trzy grupy. Na Ocean Indyjski dotarła już grupa pościgowa, pancernik Malaja i lotniskowiec Glorious. W osłonie niszczycieli. Do ubezpieczenia konwoju kierujemy pancerniki Resolution i Revenge.
Chcę go mieć, zanim nie narobi szkód jak wilk w owczarni. Chcę go mieć. Niech pan mnie informuje natychmiast o każdej porze o sygnałach z pościgu.
Tak jest, sir.
Tymczasem 5 października admirał Graf von Spee zatopił następny statek handlowy i wymykał się pościgowi, choć brytyjskie okręty były na jego tropie.
7 i 10 października posłał na dno kolejne dwa statki. 22 października jego pociski przedziurawiły kadłub brytyjskiego frachtowca. Zaatakowane jednostki wysyłały sygnały SOS, które powinny ściągnąć okręty pościgu. Mimo zaangażowania dużych sił, brytyjskie jednostki bezradnie kręciły się po wodach południowego Atlantyku, nie potrafiąc wypatrzeć wroga, choć czasami był bardzo blisko. Na przykład samolot z lotniskowca Ark Royal dostrzegł okręt Altmark, zaopatrujący w paliwo niemiecki pancernik. Wydawałoby się, że to odkrycie naprowadzi ścigających na trop korsarza. Tymczasem Altmark nadał sygnały rozpoznawcze amerykańskiego statku Delmar, a dowódca lotniskowca naiwnie w to uwierzył. Nadszedł jednak dzień, gdy szczęście sprzyjające niemieckiemu korsarzowi wyczerpało się.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Przez kilka tygodni niemiecki pancernik kieszonkowy admiral Graf Spee zatopił 9 brytyjskich statków handlowych i zręcznie umykał pościgowi brytyjskich okrętów. Aż jego szczęście wyczerpało się. Brytyjski statek Doric Star, zanim zatonął, zdążył nadać sygnały alarmowe i określić swoją pozycję. Tego dnia, 12 grudnia 1939 roku, Winstona Churchilla, sprawującego urząd pierwszego lorda admiralicji, czyli dowódcy marynarki wojennej, obudziło nieśmiałe pukanie do drzwi sypialni. Churchill zwykł wstawać o godzinie 9, zaś zegarek wskazywał ledwie 7:30. Co mogło się stać?
Wejść.
Przepraszam, że budzę pana, sir, lecz nakazują to okoliczności.
Niech mi pan poda szlafrok.
Sekretarz podał Churchillowi jego szlafrok w chińskie wzory.
No, niech pan mówi.
Komandor Henry H. Harwood, dowodzący Force G, odebrał sygnały alarmowe ze statku zatopionego przez niemiecki pancernik. Uwzględniając miejsce, w którym nastąpił atak, komandor uważa, że niemiecki okręt kieruje się w stronę Ameryki Południowej, aby zaatakować liczną grupę naszych statków w rejonie między Buenos Aires a Montevideo.
Niech mnie pan połączy z Menziesem.
Pierwszy lord admiralicji mówił o Stuarcie Menzisie, który kilka tygodni wcześniej przejął kierowanie brytyjskimi tajnymi służbami.
Otrzymałem sygnały, że niemiecki pancernik kieruje się w stronę Ameryki Południowej. Chciałbym, aby postawił pan w stan gotowości naszą placówkę w Buenos Aires. Niech wynajmą samolot i patrolują wybrzeże. Byłbym wdzięczny, gdyby nasi agenci skoncentrowali się na śledzeniu ruchów niemieckiego okrętu, gdy tylko zostanie wykryty.
Admiral Graf Spee płynął w stronę Ameryki Południowej tylko po to, aby zmylić brytyjskie okręty, gdyż w istocie dowódca pancernika, komandor Hans Langsdorff, zamierzał skierować okręt do Niemiec. 13 grudnia 1939 roku o godzinie 6:08 komandor Henry Harwood, dowodzący grupą trzech krążowników Ajax, Achilles i Exeter, Otrzymał meldunek, że dostrzeżono dym na horyzoncie. Kilka minut później z wysłanego na zwiad Exetera nadano wiadomość, że prawdopodobnie napotkano niemiecki pancernik. Wielotygodniowy pościg za korsarzem zakończył się, ale wynik był trudny do przewidzenia. Niemiecki pancernik kieszonkowy górował nad brytyjskimi krążownikami kalibrem dział i zasięgiem pocisków. Jego salwa mogła zatopić brytyjskie okręty z odległości 27 km, gdy brytyjskie jednostki musiały zbliżyć się na odległość 24 km. Pociski wystrzelone z dział pancernika podczas jednej salwy ważyły łącznie ponad 2 tony. Pociski trzech brytyjskich okrętów niespełna 1,5 tony. Ponadto niemiecki okręt miał jeszcze jedną przewagę, o czym nie wiedział komandor Harwood. Wyposażony był w radar, który choć nie pozwalał na kierowanie ogniem artyleryjskim, to umożliwiał określenie odległości. Obawy szybko sprawdziły się. Już o godzinie 6:22, kilka minut po rozpoczęciu walki, najcenniejszy okręt brytyjskiego zespołu, ciężki krążownik Exeter, został trafiony pociskami admiral Graf von Spee. Brytyjczycy mieli jednak ogromne szczęście. Pocisk, który przebił pokład, przeleciał przez kadłub i wypadł do wody, nie wybuchając. Eksplozja mogłaby zatopić okręt. Ale inne niemieckie pociski uszkodziły poszycie kadłuba i pomost bojowy. Zacięta walka trwała ponad godzinę. O 7:38 brytyjskie okręty, z których Exeter i Ajax odniosły poważne uszkodzenia, postawiły zasłonę dymną i zaczęły uchodzić z pola bitwy. Admiral Graf Spee nie ruszył za nimi w pościg. Sam był uszkodzony. Trafiło go 27 brytyjskich pocisków. Jedno z dział artylerii głównej nie nadawało się do użytku. Uszkodzone były działa mniejszego kalibru i nadbudówki. Zapasy amunicji były już małe. Komandor Langsdorff postanowił wprowadzić swój okręt do neutralnego portu w Montevideo, aby tam naprawić uszkodzenia. Popełnił niewybaczalny błąd, rezygnując z powrotu do Niemiec. Na jego drodze na ocean były tylko dwa lekkie krążowniki, z których jeden był poważnie uszkodzony. Bez trudu pokonałby je i mógłby płynąć do macierzystego portu. Następnego dnia, 14 grudnia, nastrój w admiralicji w Londynie był hiobowy. Winston Churchill słuchał z niepokojem relacji z przebiegu bitwy.
Exeter jest wrakiem. Komandor Bell melduje, że mają zniszczoną artylerię główną i instrumenty kierowania ogniem. Okręt jest poważnie przechylony. Stan Ajaxa niewiele lepszy. Zniszczono obie wieże rufowe, część masztu i anteny radiowe. Jedynie Achilles jest bez poważniejszych uszkodzeń. Stan amunicji na obydwu okrętach jest alarmująco niski. Pozostała im 1/7 zaledwie.
Kiedy mogą dotrzeć inne okręty?
Krążownik Cumberland będzie tam już jutro, ale niezbędna koncentracja naszych sił może nastąpić najwcześniej za 6 dni, 19 grudnia.
A do tego czasu niemiecki pancernik wyjdzie spokojnie w morze.
Chyba że
Winston Churchill spojrzał na Stuarta Menziesa, szefa brytyjskich tajnych służb, którego zaproszono na naradę w admiralicji.
Chyba że znajdziemy sposób, aby przekonać komandora Langsdorffa, że wyjście z portu oznacza zagładę jego okrętu. Dziękuję panom.
Uczestniczący w naradzie dowódcy morscy wstali. Podniósł się także Menzies, ale Churchill zatrzymał go gestem.
Niech pan jeszcze chwilę zostanie. Tylko pan i pana ludzie mogą zatrzymać pancernik niemiecki.
Menzies usiadł ponownie na krześle. Powiedział spokojnie.
Spodziewałem się tego zadania.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Winston Churchill, pierwszy lord admiralicji, postanowił wygrać bitwę, choć nie miał wojsk. Pancernik kieszonkowy admiral Graf Spee, choć uszkodzony w bitwie z trzema brytyjskimi krążownikami, był jeszcze wystarczająco silny, aby zwyciężyć w boju i wyrwać się z portu w Montevideo, gdzie schronił się, aby dokonać napraw. Stuart Menzies, szef brytyjskich tajnych służb, zaproszony na naradę do admiralicji, miał już gotowy plan działania. Mówił do Churchilla.
Wiem, że rząd Urugwaju zgodził się na 72-godzinny pobyt pancernika w ich porcie. Musimy sprawić, żeby Niemcy nie zdążyli w tym terminie naprawić okrętu i nie odważyli się wyjść w morze. Punkt pierwszy. Wszystkie informacje, jakie zamieści nasza prasa, będą przez nas opracowywane. Zamieścimy wzmiankę o koncentracji dużych naszych sił morskich w rejonie Montevideo.
Taką możliwość pełnej kontroli mediów w demokratycznym państwie dawały dwie ustawy uchwalone tuż po wybuchu wojny. Churchill wtrącił.
Prasa i BBC powinny zamieścić informację, że lotniskowiec Ark Royal i pancernik Renown są już u wybrzeży Urugwaju. Muszą się przestraszyć tej eskadry.
Informację o tym prześlemy do naszej ambasady w Montevideo, zaszyfrowaną tak, aby Niemcy mogli ją odczytać. W samym mieście moi ludzie otrzymali już rozkaz namawiania wszystkich tamtejszych firm lotniczych, aby odmówili dowódcy niemieckiego pancernika wypożyczenie samolotu. W ten sposób Niemcy nie będą mogli dostrzec z powietrza, ile i jakie okręty blokują wyjście z portu. A wszystkie portowe firmy, do których mogą zwrócić się Niemcy, holownicze, transportowe, naprawcze, zaopatrzeniowe, mają odmawiać im pomocy.
Agenci brytyjskich tajnych służb okazali się nad wyraz skuteczni. Żadna firma lotnicza nie wypożyczyła Niemcom samolotu. Mieli co prawda na pokładzie pancernika wodnosamolot, ale w czasie walki pocisk strzaskał jego silnik. Komandor Langsdorff nie mógł więc przekonać się, czy rzeczywiście wyjście z portu blokuje potężny pancernik Renown, w starciu z którym admirał Graf Spee nie miał większych szans.
Naprawa niemieckiego pancernika kieszonkowego postępowała wyjątkowo wolno, gdyż żadna z firm stoczniowych nie chciała się tego podjąć. Gdy wreszcie komandor Langsdorff dotarł do niemieckiej firmy Siemens Schuckert w Buenos Aires i namówił tamtejszych specjalistów, aby naprawili windy amunicyjne, to i tak na niewiele to się zdało. Niemieccy specjaliści nie mogli bowiem dowieść swojego sprzętu na pokład pancernika, gdyż nikt nie chciał im udostępnić holowników. 14 grudnia z portu Montevideo wypłynął brytyjski statek handlowy. Komandor Langsdorff został poinformowany przez rząd urugwajski, że zgodnie z paragrafem 13 artykułu 16 konwencji haskiej z 1907 roku nie będzie mógł wyprowadzić swojego okrętu w morze wcześniej niż 24 godziny po wypłynięciu brytyjskiego statku. Musiał więc czekać do 16 grudnia. Ale tego dnia w morze wyruszył następny brytyjski statek handlowy. I znowu niemiecki pancernik musiał pozostać na 24 godziny. Tymczasem do argentyńskiego ministra marynarki, admirała Scasso, zgłosił się komandor Hirst, asystent brytyjskiego atasze morskiego. W czasie rozmowy wymknęło mu się, że pancernik Renown i lotniskowiec Ark Royal są już u wybrzeży Urugwaju. Hirst, w istocie człowiek brytyjskiego wywiadu, zrobił to rozmyślnie. Wiedział, że argentyński minister jest faszystą i nie zachowa tej informacji dla siebie. I o to chodziło. Już następnego dnia argentyńska gazeta Critica, powołując się na dobrze poinformowane źródła, ujawniła, że brytyjskie okręty są tuż, tuż. Niespodziewanie ta fałszywa wiadomość została potwierdzona przez oficera z admiral Graf von Spee. 15 grudnia około godziny 14 komandor Paul Acher dostrzegł ze stanowiska obserwacyjnego na maszcie coś, czego nie było. Maszty pancernika Renown. Pomylił się, gdyż widział maszty okrętu znacznie mniejszego, krążownika Cumberland. Komandor Langsdorff zadzwonił do niemieckiej ambasady. Tam potwierdzono, że jest to bardzo prawdopodobne, gdyż jak wynika z odszyfrowanej brytyjskiej depeszy, pancernik Renown powinien już być w pobliżu. Oczywiście była to fałszywa depesza. Langsdorff musiał uznać, że znalazł się w pułapce. Jego okręt z działami kalibru 280 mm nie miał większych szans w starciu z brytyjskim kolosem uzbrojonym w działa kalibru 380 mm, osłoniętym pancerzem o grubości ponad 20 cm. Co więcej, komandor Langsdorff mógł przypuszczać, że brytyjskiemu pancernikowi towarzyszy lotniskowiec z 70 samolotami na pokładzie. Zagłada niemieckiego okrętu wydawała się tylko kwestią czasu. Langsdorff musiał podjąć decyzję.
Sensacje XX wieku w Radiu Z. Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Komandor Hans Langsdorff nie miał wątpliwości, że niedaleko od wyjścia z portu w Montevideo w Urugwaju stanęła potężna brytyjska eskadra z pancernikiem Renown i lotniskowcem Ark Royal. Jego oficer meldował, że dostrzegł maszty brytyjskiego pancernika. Ambasada niemiecka informowała, że z odkodowanej brytyjskiej depeszy wynika, iż okręty wroga rzeczywiście zajęły stanowiska nieopodal urugwajskiego portu. Uszkodzony niemiecki pancernik kieszonkowy nie miał szans w starciu z tą potęgą. Wyjście z portu wydawało się szaleństwem i narażeniem na śmierć 1000-osobowej załogi pancernika. Wieczorem 15 grudnia komandor Langsdorff wysłał depeszę do Berlina.
Renown i Ark Royal oraz krążowniki i niszczyciele są w pobliżu Montevideo. Blokada portu zostanie zamknięta dziś w nocy. Nie ma możliwości przedarcia się na otwarte morze i dopłynięcia do Niemiec. Zamierzam wyprowadzić okręt do granic wód terytorialnych. Jeżeli walcząc będę mógł przebić się do Buenos Aires, dokonam tego. Skoro jednak próba przedarcia może zakończyć się zniszczeniem admiral Graf Spee bez możliwości zadania szkód nieprzyjacielowi, proszę o instrukcję, czy mam zatopić okręt, czy poddać go internowaniu.
Odpowiedź z Berlina nadeszła szybko. Hitler zabronił oddawania okrętu rządowi urugwajskiemu. Po zachodzie słońca w niedzielę 17 grudnia pancernik niemiecki wyszedł z portu. Na jego pokładzie było tylko kilkunastu marynarzy. To oni zamontowali głowice torped nad otwartymi lukami magazynów amunicyjnych. Założyli zapalniki zegarowe i zeszli do motorówki, którą popłynęli na stojący w oddali frachtowiec, gdzie była reszta załogi admirał Graf Spee. Kilkadziesiąt minut później okrętem wstrząsnęła potężna eksplozja. Wielki okręt spowity czarnym dymem przewrócił się na bok. Niemiecka załoga dotarła na pokładzie frachtowca do Buenos Aires. Komandor Langsdorff udał się natychmiast do ambasady niemieckiej. Był przygnębiony utratą okrętu, lecz uważał, że nie miał innego wyjścia. Próba sforsowania brytyjskiej blokady oznaczałaby zagładę okrętu i śmierć setek jego marynarzy. Attaché morski bez słowa podał mu depeszę. Zmartwiały Langsdorff odczytał.
Brytyjskie okręty Renown i Ark Royal weszły do portu Buenos Aires. Tego samego dnia pobrały paliwo.
Spojrzał na attaché oniemiały.
Jak to? Czy to prawda? Renown i Ark Royal są w Buenos Aires?
Attaché pokiwał głową. Powiedział krótko. Prawda. Bez wątpienia prawda. Komandor Langsdorff wiedział, co to oznacza. Brytyjskie okręty, których tak się obawiał, nie blokowały portu w Montevideo, lecz znajdowały się w Buenos Aires w odległości 1000 mil morskich. Zakładając, że płynęłyby z prędkością 20 węzłów, mogłyby przybyć do Montevideo dopiero za 2 dni.
Komandor Langsdorff powrócił do hotelu. Usiadł przy biurku, aby napisać list.
Jedynie moją śmiercią mogę dowieść, że marynarze III Rzeszy są gotowi umrzeć, broniąc honoru bandery. Ponoszę odpowiedzialność za zatopienie pancernika admiral Graf Spee. Jestem szczęśliwy, płacąc moim życiem za jakiekolwiek możliwe uchybienie honoru bandery. Wychodzę naprzeciw mojemu losowi z głęboką wiarą w sprawę, przyszłość narodu i mojego Führera.
Komandor Langsdorff i jego potężny okręt zostali pokonani przez nieistniejącą armadę. Pancernik kieszonkowy admiral Graf Spee, który zatopił 9 statków, zadał ogromne szkody brytyjskiej eskadrze, poszedł na dno, zatopiony w wyniku działań wywiadu. Komandor owinął się w banderę i włożył lufę pistoletu w usta.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.